Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Ten film jest odpowiedzią na maile, które otrzymuję od Was, bo kilka tych maili już nadeszło i myślę, że w najbliższym czasie będą nadchodziły kolejne, więc wolę wszelkie wątpliwości wyjaśnić na forum po prostu, tak żeby też uniknąć dalszych pytań, bo wiadomo, że no, to zajmuje czas, żeby odpisywać na każdy pojedynczy mail. Natomiast czego dotyczyły te Wasze wiadomości? Pytacie tutaj o to, czy będą czytania roczne dla takich pojedynczych osób, czyli indywidualne, z okazji nowego roku numerologicznego. Kochani, pierwsza informacja. Wy już tutaj macie taką wiedzę, bo też oglądacie inne kanały, gdzieś tam się już pewnie przesłania pojawiały na nowy rok numerologiczny. Nowy rok numerologiczny zaczyna się, kochani, 28 września 2019 roku. Więc jak sami widzicie, nie pokrywa się to z rokiem tym, który wynika nam z kalendarza. Ale tutaj zaczyna po pierwsze na nas działać nie tylko wibracja ogólna tego nowego roku, ale też wraz z 28 września 2019 roku zmieniają się nasze lata osobiste. Chciałam powiedzieć roki osobiste, ale to chyba tak nie brzmiałoby stylistycznie. Więc zmienia się Wasz rok osobisty również. Jesteście indywidualnie również pod wibracją innej cyfry. Dlatego, że do Waszej daty urodzenia dodajemy już wówczas od 28 września wzwyż, dodajemy już rok 2020 zamiast 2019, pomimo tego, że de facto rok 2019 według kalendarza no, będzie trwał jeszcze kilka miesięcy. Więc tutaj taki niuans, być może o tym wiedzieliście, być może nie wiedzieliście. Natomiast odpowiedź na Wasze prośby, Wasze maile, Wasze zapytania. Ja, kochani, zrobię na pewno, ale coś bliżej tego 28, zrobię na pewno jakieś czytanie ogólne na ten nowy rok numerologiczny. To się może ukazać 28, może się ukazać na przykład kilka dni przed 28. No tam mamy jeszcze jakieś 2 tygodnie, więc myślę, że się wyrobię. Natomiast oczywiście możecie już zamawiać przesłania indywidualne na nowy rok numerologiczny, czyli przesłania w formie prywatnych filmów na YouTube, gdzie po prostu będziemy sobie analizować, jak u Was będzie się sytuacja klarowała, przedstawiała w ciągu najbliższego roku numerologicznego, nie mylić z rokiem kalendarzowym, w różnych sferach, czyli w zdrowiu, w finansach, w pracy, w miłości. Te czytania roczne tutaj u mnie zawsze obejmują wszystkie sfery Waszego życia. Można do tych czytań zadawać pytania bez limitu.
Oczywiście obowiązuje kolejność zgłoszeń, więc no, im później się zgłaszamy, tym dłużej czekamy tak naprawdę na realizację. No, ja jestem jedna, Was jest dość sporo, więc tak musimy to robić, nie ma innego wyjścia. Więc już można, kochani, zamawiać te horoskopy roczne na nowy rok numerologiczny. Będę je realizowała już w zasadzie od teraz, czyli przez ostatnie 2 tygodnie września i przez cały październik. Październik, tak. Dlatego, że, kochani, listopad i grudzień już bym chciała poświęcić po prostu na czytania roczne na rok 2020 stricte, czyli ten kalendarzowy, czyli od stycznia do grudnia 2020. Więc powiedzmy ten miesiąc plus 2 tygodnie macie na to, żeby ewentualnie, jeżeli ktoś sobie życzy, złożyć zamówienie na taki właśnie horoskop indywidualny na nowy rok numerologiczny, który już za 2 tygodnie się zaczyna. Natomiast od listopada i przez cały grudzień będziemy sobie robić już czytania roczne na rok 2020. Mam nadzieję, że wyjaśniłam Wasze wątpliwości, że wszystko już będziecie wiedzieli. Oczywiście zamawiać czytania prywatne można pod adresem mailowym, który będziecie mieli w opisie filmu. Więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Gorąco Was pozdrawiam. Życzę wszystkim miłego dnia. Do zobaczenia, do usłyszenia.